Dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku Od kontenera do eksportera, w miejscu, gdzie pokazujemy, jak wygląda eksport od środka. W dzisiejszym odcinku chciałabym, żebyśmy przyjrzeli się dużemu gigantowi, który przez wzgląd na wprowadzenie innowacji i adaptacji produktowej dostosował swój produkt do funkcjonowania na konkretnym rynku, jakim są Indie. To pokażę Wam, drodzy Państwo, jak zrobić, aby dostosować Wasze produkty do funkcjonowania na wybranych rynkach o wysokim potencjale dla Waszych firm. Zapraszam na dzisiejszy odcinek. Chciałabym opowiedzieć Wam, jak firma Gilette wprowadziła innowacje w kontekście swojego produktu, jeśli chodzi o rynek Indii. Jak wprowadziła innowacje, dostosowując reklamy i wymyślając nowy proces rozwoju produktu, aby odzwierciedlić lokalne zwyczaje w zakresie golenia. Tradycyjnie firma Gilette polegała na szeroko zakupionych badaniach i rozwoju, aby stworzyć jeden produkt do globalnej dystrybucji. Produkt został poparty założeniami marketingowymi, że będzie równie cenny dla klientów na całym świecie. Ale Gilette odłożyła na bok swoją globalną strategię w Indiach i dramatycznie zwiększyła swój udział w rynku. To studium przypadku pokazuje, w jaki sposób firma Gilette wprowadziła innowacje, dostosowując reklamy i wymyślając nowy proces rozwoju produktu, aby odzwierciedlić lokalne nawyki związane z goleniem. Chociaż firma Gilette weszła na rynek indyjski już w osiemdziesiątym czwartym roku i wypuściła swój najnowszy system z trzema ostrzami Mach trzy w dwa tysiące czwartym roku, sprzedaż przez długi czas pozostawała na stałym poziomie. Produkt nie przeszedł żadnych zmian i zachował swoje kluczowe cechy, takie jak długowieczne ostrza z powłoką przypominającą diament, gładkość Power Glide, ergonomiczne uchwyty obrotowe, precyzyjne głowice oraz najwyższą cenę, która była dziesięć razy wyższa niż w przypadku jego dwóch ostrzy, gdzie funkcjonowali na tym rynku również konkurenci. Mimo że docelowymi klientami byli profesjonalni mężczyźni z wyższymi dochodami rozporządzalnymi niż przeciętny Hindus, tradycyjna obosieczna brzytwa nie mogła zostać odrzucona. Indyjscy mężczyźni nie uważają golenia za wystarczająco dużą aktywność, aby uzasadnić taką dodatkową premię. Propozycja wartości Mach trzy firmy Gilette została oparta na szeroko zakrojonych badaniach konsumenckich, które uwypukliły kluczowe obawy mężczyzn dotyczące golenia. Było czasochłonne, powodowało podrażnienia skóry i było ogólnie nieprzyjemne. Mach trzy obiecał najdokładniejsze golenie, kiedykolwiek przy mniejszej liczbie pociągnięć, przy mniejszym podrażnieniu. I to miało dać sukces. Badania i rozwój służyły jako kluczowe elementy sieci wartości wspierające tę propozycję, ponieważ zapewnienie obiecanej wydajności było kluczowe. Produkcja, dystrybucja. Przy takiej obojętności wobec golenia Gilette musiało skupić się na zmianie nastawienia konsumenta, prowadząc do kreatywnych kampanii marketingowych. Na przykład wprowadzenie na rynek najnowszego urządzenia Gilette Mach trzy w dwa tysiące dziewiątym zostało wsparte kampanią Shave India Movement dwa tysiące dziewięć, która obejmowała Kilka inicjatyw. Firma Gilette stworzyła platformę India głosuje, golić czy nie, aby wesprzeć tę kampanię, w ramach której zadano trzy kontrowersyjne pytania. Jakie były zatem te pytania? Czy gładko ogoleni mężczyźni odnoszą większe sukcesy? Czy naród wolał gładko ogolonych celebrytów? Czy kobiety wolą gładko ogolonych mężczyzn? Przez te dwa miesiące różne kanały medialne podchwyciły kampanię i prowadziły wywiady, dyskusje, artykuły redakcyjne i wiadomości, które wzbudziły zainteresowanie. Głównym celem było stworzenie debaty na temat golenia. I to się udało. Firma stworzyła również stowarzyszenie Women Against Lazy Sabers, w którym zachęcała kobiety do proszenia swoich mężczyzn o golenie, wykorzystując swoją rolę jako wpływowych osób w tym aspekcie. Gilette zwerbował również gwiazdy Bollywood, aby wesprzeć kampanię. Ten innowacyjny sposób marketingowy okazał się skuteczny i wraz ze wzrostem świadomości sprzedaż i udział w rynku wzrosły odpowiednio o trzydzieści osiem i trzydzieści pięć procent. Do dwa tysiące dziesiątego roku firma Gilette India zrealizowała strategię sprzedaży tańszych maszynek do golenia opracowanych w Stanach Zjednoczonych. Jednak indyjscy klienci o niskich dochodach, których nie było stać na wysoką cenę Gilette, polegali na przestarzałych, ale tradycyjnych obosiecznych maszynkach do golenia. Szacuje się, że czterysta milionów klientów niezadowolonych z istniejących ofert rynkowych stanowiło obiecującą szansę na rozwój firmy Gilette. Tym samym skupiła się na zrozumieniu swoich klientów i wyzwań, przed którymi stanęli, co wymagało spędzania godzin na odwiedzaniu i przeprowadzaniu wywiadów z konsumentami, aby zrozumieć rolę uwodzenia w ich życiu i ich potrzeby. Firma została przede wszystkim z tym, że zdała sobie sprawę, że oprócz przystępnej ceny klienci cenią sobie również bezpieczeństwo i łatwość użytkowania. Potrzeby tych klientów nie zostałyby zaspokojone przez dotychczasową ofertę Gilette. W większości bowiem brakowało bieżącej wody. Musiała radzić sobie ta duża większość z dłuższym zarostem i siedzieć na podłodze podczas golenia. Nie byli też zadowoleni z istniejącego rozwiązania z podwójną maszynką do golenia, ponieważ powodowały częste cięcia. Gdy Gilette zrozumiał ten segment konsumencki, firma stworzyła nowy, spersonalizowany produkt. Gilette Guard, pierwszy produkt stworzony specjalnie na rynek indyjski. Został on wprowadzony na rynek w październiku dwa tysiące dziesiątego roku. Jego cena wynosiła zaledwie piętnaście rupii za maszynkę do golenia, mniej niż trzydzieści pięć centów i trzy procent najwyższej ceny Fusion Pro Glide. Zaprojektowano takie cechy jak łatwe do spłukiwania wkłady i lekkie, żebrowane uchwyty. Łatwe do płukania wkłady pomagają klientom oszczędzać wodę i zapewniają czystość ostrzy, nawet jeśli bieżąca woda nie jest dostępna. Nowy uchwyt ma lepszy chwyt, dzięki czemu korzystanie z tego typu jest łatwiejsze i bezpieczniejsze. Wprowadzono grzebień bezpieczeństwa i otwór do zawieszania rękojeści. Zaprojektowano grzebień zabezpieczający, który rozwiązuje problem częstych cięć, zwłaszcza dla mężczyzn, którzy Nie golą się codziennie i mają dłuższy zarost. Drodzy Państwo, proces badawczo-rozwojowy Gilette był stworzony po to, aby dostosować produkt do potrzeb docelowych klientów. Uproszczona konstrukcja oznacza, że w produkcji zużywa się o osiemdziesiąt procent mniej części w porównaniu z Gilette Vector. Pomaga to obniżyć koszty produkcji, aby niska cena nie kolidowała z trwałością modelu biznesowego. Oprócz prac badawczo-rozwojowych firma Gilette zbudowała również sieć dystrybucji w milionach małych, lokalnych sklepów, w których miał większe szanse na dotarcie do swoich klientów docelowych, a nie do większości sieci handlowych. Zapewniło to szeroki zasięg dystrybucji. W przeciwieństwie do ciężkich strategii marketingu cyfrowego stosowanych w rozwiniętym świecie, kampanii promującej Gilette Guard przede wszystkim stosowane było to, że opierała się na tradycyjnych reklamach z udziałem aktorów Bollywood. Ponadto sukces zmian indyjskiej kultury golenia mężczyzn odegrał znaczącą rolę w marketingu Gilette Guard. Jako pierwszy produkt zaprojektowany specjalnie dla mężczyzn na tym rynku, Gilette jest reklamowany jako jedna z najważniejszych premier produktu w historii Gilette. Gilette jest reklamowany jako jedna z najważniejszych premier produktów w historii Gilette. Sukces firmy Gilette w Indiach zależał od jej zdolności do innowacji. Po pierwsze, w dwa tysiące dziewiątym roku wykorzystał innowacyjne sposoby komunikacji z konsumentami, aby przyciągnąć niegdyś obojętny segment. Dzięki kreatywnemu wykorzystaniu tradycyjnych reklam i kampanii marketingowych, które wspierały wprowadzenie na rynek nowego urządzenia Gilette Mach trzy, firma była w stanie zmienić obojętność konsumentów na golenie i nadać swoim produktom prawdziwy rozmach. W ten sposób firma przeszła z podejścia opartego na rynku na podejście oparte na zasadach rynkowych. Po drugie, w dwa tysiące dziesiątym roku Gilette zrobił coś, co Harvard Business Review określił jako odwrotną innowację, aby opracować produkt, który zaspokoiłby potrzeby klientów o niższych dochodach. Po nieudanej próbie zdobycia znacznego udziału w rynku indyjskim poprzez sprzedaż amerykańskich maszynek do golenia niższego i średniego poziomu w różnych opakowaniach, firma Gilette przejęła inne podejście. Wróciła do źródła, dokonując znacznych inwestycji w badanie rynku, aby lepiej zrozumieć potrzeby i preferencje docelowych klientów. Gilette zrozumiał, że potrzeby, kultura, nastawienie indyjskich konsumentów do golenia są radykalnie różne od potrzeb konsumentów. I to jest kluczowe również w Państwa firmach. Zamiast obniżyć wydajność, firma Gilette pozostawiła cenionego klienta w centrum swojej strategii i wprowadziła innowacyjną propozycję wartości dla tego klienta opłacalnego. Co więcej, Gilette był w stanie spełnić swoją obietnicę dla klientów, tworząc odpowiednią sieć wartości. Oprócz spersonalizowanego produktu, wszystkie elementy modelu biznesowego były spójne z propozycją wartości i wzajemnie się wzmacniały. Lokalna produkcja umożliwiła firmie obniżenie struktury kosztów i utrzymanie niskich cen. Aby zachować konkurencyjność, firma Gilette, ale również każda inna, musi utrzymać cennego klienta w centrum swojej uwagi i przede wszystkim w centrum swojej strategii, aby odpowiednio dostosowywać swój model biznesowy.
Tak naprawdę wszystkie firmy mogą wyciągnąć wnioski z przypadku Gilette w Indiach. Powtarzającym się błędem popełnianym przez międzynarodowe koncerny jest forsowanie globalnych marek w jednej strategii dla wszystkich i to często okazuje się fiaskiem. Kluczem do sukcesu strategii firmy Gilette okazała się strategia poświęcania czasu i zasobów na zrozumienie potrzeb danego klienta, klienta finalnego. To zrozumienie pomogło wprowadzić innowacje poprzez opracowanie nowych produktów, kreatywnych rozwiązań, a także kreatywnych komunikacji. Drodzy Państwo, ten przypadek pokazuje, że zarówno duzi gracze, którzy analizują potrzeby klienta docelowego, są w stanie iść krok w tył, aby dostosować adaptację produktową na dany właściwy rynek, do którego chcemy kierować nasz produkt. Pamiętajmy o tym, że często, co jest innowacyjne na danym rynku, rynku pozaeuropejskim, może nie funkcjonować na rynku europejskim czy rynku, który byłby dzisiaj rynkiem rozwijającym się. Jeśli chcielibyście dowiedzieć się, jak Wasz produkt czy usługa mogą zafunkcjonować na danym rynku, jesteśmy do Waszej dyspozycji. Piszcie w komentarzach. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.